Witajcie w Kotlet T V. Dzisiaj zapraszam Was na rewelacyjne ciasto czekoladowe z truskawkami. Tak naprawdę truskawki są tutaj ozdobą, ale samo ciasto czekoladowe zasługuje na wyjątkową uwagę. Tym bardziej, że nie musicie do niego wyciągać żadnego miksera. Wszystko wystarczy wymieszać łyżką. Jego przygotowanie jest naprawdę błyskawiczne, a w smaku jest pyszne. Po więcej przepisów zapraszam Was na naszą stronę w w w kropka kotlet kropka t v. Smacznego! Przygotowanie tego ciasta jest naprawdę bardzo proste. Jest to tak zwane ciasto muffinowe. Do miski wsypuję cukier, dodaję mąkę pszenną jasną, następnie dodaję gorzkie kakao i troszkę proszku do pieczenia. Potem przychodzi czas na mokre składniki, czyli wlewam mleko, dodaję masło roztopione w rondelku, a także wbijam jajka. Na koniec dodaję pokrojone kawałki czekolady i jeszcze troszkę ulubionego aromatu lub cukier z wanilią. Całość mieszam przy pomocy łyżki. Nie musi być wcale dokładnie i na pewno nie trzeba do tego miksera. Następnie przekładam ciasto do foremki. Ja wykorzystałam taką formę na babkę, ale możecie dowolną na średniej wielkości ciasto. Wstawiam do nagrzanego piekarnika i piekę do momentu, aż wbity patyczek będzie suchy. Dużo zależy od wielkości formy. Przestudzone ciasto ostrożnie wyjmuję z foremki, a następnie przygotowuję truskawki. Dzielę je na mniejsze części, najlepiej na takie plasterki. Następnie rant ciasta smaruję roztopioną czekoladą i do tego przyczepiam owoce. Możecie również zamiast czekolady napuścić troszkę bitej śmietany i również umieścić w ten sposób owoce. I ciasto jest gotowe. Ładnie wygląda i jest naprawdę rewelacyjne w smaku. Zachęcam Was do spróbowania, a po więcej przepisów zapraszam na stronę w w w kropka kotlet kropka t v. Smacznego!